Cześć, ja nazywam się Patryk, to jest Oko na Gwiazdy i w dzisiejszym odcinku zabiorę Ciebie na Księżyc. Zapraszam. Wczesny poranek 26 sierpnia 1967 roku. Centrum Lotów Kosmicznych imienia Kennedy'ego, przylądek Canaveral, Floryda. Potężny pojazd gąsienicowy Crawler Transporter powolnie zmierza w kierunku stanowiska startowego 39A. Na swych barkach dźwiga potężną rakietę o nazwie Saturn V. Za ponad 2 miesiące, dokładnie w samo południe 9 listopada, dojdzie do jej debiutu.
10, 9, ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine run.
Blisko 3 miliony kilogramów niesione na chmurze dymu i ognia mknie z zawrotną prędkością na wysokość niemal 18 tysięcy kilometrów. Po 8 godzinach od startu jest już po wszystkim. Bezzałogowa kapsuła, która znajdowała się na szczycie Saturna V, bezpiecznie opada na wody Pacyfiku. Powodzenie Apollo 4, bo tak nazywała się ta misja, napędza program Apollo, który już za 20 miesięcy osiągnie swój cel i umieści człowieka na Księżycu. 17 marca 2022 roku. Centrum Lotów Kosmicznych Kennedy'ego, przylądek Canaveral, Floryda. Potężny pojazd gąsienicowy Crawler Transporter powolnie zmierza w kierunku stanowiska startowego 39B. Na swych barkach dźwiga potężną rakietę o nazwie Space Launch System. Już za kilka miesięcy ma dojść do jej debiutu. Jeżeli zakończy się on powodzeniem, to z pewnością napędzi program Artemis, którego celem jest powrót człowieka na Księżyc już w 2025 roku. O szczegółach tego programu w dzisiejszym odcinku.
O powrocie człowieka na Księżyc mówi się w zasadzie od momentu, kiedy po raz ostatni postawił on na nim swoją stopę. Obrazki, które widzisz, to moment startu ostatniej załogowej misji Apollo 17, która opuściła Księżyc 14 grudnia 1972 roku, a więc już pół wieku temu.
Ladies and gentlemen, the President of the United States.
Pierwsze poważne kroki na drodze powrotu człowieka na Srebrny Glob podjęto na początku nowego tysiąclecia, czego efektem był szumnie zapowiadany w 2004 roku przez prezydenta George'a W. Busha program Constellation. Oprócz powrotu człowieka na Księżyc, jego celem było również stworzenie nowego systemu transportu ludzi na Międzynarodową Stację Kosmiczną, stanowiącego następcę kosztownych ponad miliard dolarów za start, awaryjnych w momencie ogłoszenia jesteśmy zaledwie rok po katastrofie promu Columbia i starzejących się 30 lat służby promów kosmicznych. Pracę nad programem rozpoczęto z impetem. Zaprojektowano nową rodzinę rakiet Ares oraz statek Orion wraz z lądownikiem Altair. Całość miała doprowadzić do siódmego lądowania człowieka na Srebrnym Globie w grudniu 2019 roku.
Yes, we can.
To jednak nigdy się nie wydarzyło, bo w 2010 roku świeżo wybrany nowy prezydent USA Barack Obama wobec cięć budżetowych zawiesił program Constellation. Szeroko narastające niezadowolenie z decyzji prezydenta skłoniło jednak administrację Baracka Obamy do nakreślenia nowego programu kosmicznego. Dodajmy, że nie wszystko z programu Constellation przepadło bezpowrotnie. Anulowane zostały tzw. nieorionowskie części programu, czyli rodzina rakiet Ares, które zostały uznane przez specjalną prezydencką komisję za zbyt kosztowne. Ostała się jedynie koncepcja statku Orion, któremu należało stworzyć nową, ekonomiczniejszą rakietę. Tak narodziła się koncepcja SLS, Space Launch System, nad którą pracowano od 2011 roku i która miała odbyć swój pierwszy lot testowy już po 4 latach. Do tego jednak również nie doszło.
America was first in flight, first to the moon, and why America will always be first in space. Before I got here, wasn't looking so good.
Donald J. Trump. To za jego prezydentury nakreślone zostają nowe kierunki amerykańskiej eksploracji kosmosu. Oprócz czysto wojskowego charakteru nowo powołanych sił zbrojnych Space Forces,
The president is creating a new branch, Space Force.
w grudniu 2017 roku rodzi się kolejna próba rewitalizacji amerykańskiego programu kosmicznego, którego głównym celem jest Księżyc.
Deploy, accelerating the craft to just 20 miles per hour for splashdown. Each successful mission, Artemis ushers in the next wave of men and women to explore our moon and prove that together we're ready to go beyond.
W odróżnieniu od jego poprzedników ma on zapewnić nie tymczasową, a stałą obecność człowieka na Srebrnym Globie. W 2019 roku poznajemy jego oficjalną nazwę – program Artemis.
Nazwa nowego programu znakomicie wpisuje się w tradycje księżycowe. Artemis, czyli Artemida, to mitologiczna bliźniacza siostra Apolla, który, jak dobrze wiemy, użyczył już swojego imienia na rzecz księżycowego programu z przełomu lat 60. i 70. XX wieku. Podstawą programu Artemis jest ciężka rakieta nośna jednokrotnego użytku o wspomnianej już nazwie SLS – Space Launch System. To aktualnie najpotężniejsza aktywna rakieta na świecie, swą mocą przebijająca słynne w ostatnim czasie Falcony od SpaceX, a w początkowej fazie lotu nawet osławione Saturny V. Nie jest to jednak pojazd innowacyjny, wymyślony w całości od zera, specjalnie dla potrzeb programu Artemis. Space Launch System opiera się głównie na rozwiązaniach stosowanych już od 1981 roku w amerykańskich promach kosmicznych. Na orbitę SLS wynoszony jest za pomocą czterech silników RS-25, znajdujących się w głównym członie rakiety, przy asyście dołączonych do niego dwóch pomocniczych rakiet, tzw. boosterów na paliwo stałe. To niemal identyczne zestawienie, jakie przez 30 lat wynosiło na orbitę amerykańskie promy kosmiczne. Teraz nieco zmodyfikowane ma wynosić rakiety Space Launch System. W odróżnieniu od czterosegmentowych boosterów wykorzystywanych w wahadłowcach, te używane w SLS będą miały dodatkowy piąty segment, dzięki czemu ich zdolność wynoszenia będzie znacznie większa, czyniąc je tym samym najpotężniejszymi dopalaczami, jakie kiedykolwiek zbudowano. Oprócz jeszcze kilku innych ulepszeń w celu zwiększenia wydajności i bezpieczeństwa, odświeżone boostery nie będą jednak odzyskiwane tak, jak miało to miejsce w przypadku wahadłowców. Oprócz dopalaczy ciąg SLS zapewniać będą wspomniane silniki RS-25. To jedne z najczęściej używanych, a tym samym najlepiej sprawdzonych dużych silników rakietowych w historii lotów kosmicznych. Wykorzystane m.in. w 135 misjach promów kosmicznych zaliczyły do tej pory blisko 1 milion sekund pracy, sumując misje jak i testy naziemne. Te dla SLS rozpoczęły się w styczniu 2015 roku. W pierwszej misji programu użyta zostanie rakieta w wersji Block 1, ustawiona po raz pierwszy 17 marca na stanowisku startowym 39B rakieta ma wysokość 98 metrów i średnicę 8,4 metra. Jest więc o 12 metrów niższa i nieco smuklejsza od nadal niedoścignionego Saturna V, wykorzystywanego w bliźniaczym programie Apollo. Trzonem systemu SLS jest jej pierwszy stopień, będący w rzeczywistości ogromnym rezerwuarem paliwa dla czterech silników RS-25. Wysoki na 65 metrów zawiera w sobie dwa zbiorniki. Jeden wypełniony ciekłym wodorem o objętości 2 milionów litrów i drugi mieszczący ponad 700 tysięcy litrów ciekłego tlenu, pełniącego rolę utleniacza reakcji spalania wodoru. Swoją charakterystyczną pomarańczowo-brązową barwę pierwszy stopień zawdzięcza specjalnej piance, której zadaniem jest izolowanie kriogenicznego paliwa. Cztery silniki RS-25 spalające ciekły wodór i tlen oraz dwa pomocnicze boostery umożliwiają rakiecie SLS przetransportowanie 95 ton ładunku na niską orbitę ziemską oraz 27 ton na orbitę księżycową. Pod tym względem SLS ustępuje jeszcze miejsca weteranowi lotów na Księżyc Saturnowi V, ale obecnie to jedyna aktywna rakieta zdolna do przetransportowania ludzi i ładunku na Księżyc. W kolejnych misjach programu wykorzystywane będą rakiety SLS w znacznie potężniejszych wersjach, ale o nich opowiem przy następnej okazji. Na razie zostajemy przy wersji Blok 1 i skupiamy się na budzących największe kontrowersje kosztach budowy. Space Launch System krytykowany jest głównie za nawiązanie, żeby nie powiedzieć skopiowanie tradycji wahadłowców. Nie broni się on również pod względem ekonomicznym, a to miał być przecież główny wyznacznik budowy nowej rakiety. Tanie w użytkowaniu miały być również promy kosmiczne. Koronny argument, że będą to pojazdy wielokrotnego użytku, nie wpłynął jednak pozytywnie na finalny koszt, który podczas wystrzelenia tylko jednej misji sięgnął aż 1,5 miliarda dolarów. Wahadłowiec był więc istnym Bugatti wśród pojazdów kosmicznych. W przypadku SLS historia się powtarza. W założeniach dotyczących SLS nawiązanie do tradycji wahadłowców miało mimo wszystko obniżyć koszt budowy, a przede wszystkim utrzymać miejsca pracy w ośrodkach NASA oraz w firmach prywatnych, które przez lata tworzyły program wahadłowców. Rakieta miała być możliwie tania, tak się składa, że 16 silników RS-25 i kilka boosterów fizycznie pozostało w spadku po wahadłowcach. Uwzględniając wspomniane modyfikacje, będą one wykorzystane w pierwszych czterech misjach programu Artemis. Okej, w jakim stopniu udało nam się zaoszczędzić na częściach, ale żeby utrzymać program Artemis w realizacji, musimy mieć w zapasie również części nowe. NASA w 2020 roku przyznała kontrakt firmie Aerojet Rocketdyne z Sacramento w Kalifornii na budowę 24 dodatkowych silników, które będą zaopatrywać 6 kolejnych misji programu. Wartość kontraktu to 3,5 miliarda dolarów, czyli aż 145 milionów dolarów na silnik, który i tak po starcie będzie topiony w oceanie. Oficjalnie NASA szacuje, że koszt budowy jednej rakiety SLS to około 900 milionów dolarów. Trzeba tutaj jednak uwzględnić dwie rzeczy. Po pierwsze, NASA w swych oficjalnych komunikatach zawsze zaniża koszty danego projektu. Po drugie, główny konstruktor NASA Boeing, który buduje główny człon rakiety SLS, jest w stanie wyprodukować tylko jeden taki element rocznie. Oznacza to, że rakietę SLS można wystrzelić tylko raz do roku, a całą infrastrukturę służącą do jej budowy, testów i wystrzelenia trzeba przecież utrzymać przez cały rok. Finalny koszt budowy rakiety SLS dobija więc do rekordowych 2,5 miliarda dolarów. Okej, SLS jest cholernie drogi. Czy zatem nie lepiej poszukać jakiegoś innego, ekonomiczniejszego rozwiązania niż pchać się w koszta? Można przecież porozmawiać z Elonem Muskiem ze SpaceX, którego Falcon 9 i Falcon Heavy są znacznie tańsze niż koszt wyprodukowania, uwaga, tylko jednego silnika RS-25.
No właśnie, jeszcze nie można, jeżeli oczywiście planujemy lot na Księżyc. Problem w tym, że aktualnie żadna istniejąca rakieta oprócz SLS nie jest w stanie zabrać ludzi i ładunków w podróż na Księżyc. Do tego potrzebna jest odpowiednia moc i zapas paliwa. To koszty, które musimy pokryć, aby wyrwać się z silnych objęć Matki Ziemi. O wiele łatwiej jest dolecieć na niską orbitę ziemską, niż ruszyć w głęboką przestrzeń. Teoretycznie pojazdem, który ma umożliwiać podróże w głęboki kosmos, będzie Starship. To jednak koncepcja, która jeszcze nie doczekała się swojego oficjalnego debiutu w finalnej konfiguracji. Problemem jest również konieczność dotankowania Starshipa na niskiej orbicie ziemskiej przed wyruszeniem w dalszą drogę. Biorąc pod uwagę względy bezpieczeństwa, w momencie tankowania w pojeździe będzie załoga i czasochłonność, wymagane będzie dokowanie co najmniej 4 statków cystern, aby zatankować Starshipa do pełna. To rozwiązanie, na które NASA jeszcze nie wyraża zgody podczas realizacji swoich misji. Aby prawidłowo podejść do tematu, musimy najpierw zrozumieć, że zupełnie innymi kategoriami rządzi się prywatny i publiczny przemysł kosmiczny. Takie firmy jak SpaceX, Blue Origin czy Virgin Galactic za swój główny cel stawiają maksymalizację zysków przy jednoczesnej minimalizacji kosztów. Ich głównym celem, przynajmniej na ten moment, nie jest umieszczenie człowieka na Księżycu i Marsie, ale stworzenie takiego pojazdu, który za możliwe małe pieniądze będzie w stanie wynosić ludzi oraz ładunek w kosmos i będzie go można na przykład wynajmować innym firmom czy agencjom kosmicznym, zarabiając tym samym na projekcie. NASA działa nieco inaczej. Głównym celem jest wysłanie ludzi na Księżyc i ma to zostać osiągnięte. 145 milionów dolarów nie zostało wydane dlatego, że NASA nie liczy się z pieniędzmi. Pieniądze w takiej sumie zostały wydane, aby osiągnąć taką sprawność i osiągi silnika RS-25, by ten był w stanie wysłać ludzi na Księżyc. Celem NASA na ten moment nie jest minimalizacja kosztów. Celem jest szybkie wysłanie ludzi i towaru na Księżyc i bezpieczny ich powrót na Ziemię. Pamiętajmy również, że NASA w dużym stopniu uzależniona jest od wielu decyzji politycznych, na które przemysł prywatny jest nieco bardziej uodporniony. Mam tutaj na myśli wspomniany już fakt ponownego wykorzystania podzespołów wykorzystywanych w wahadłowcach w celu utrzymania istniejących już miejsc pracy. Nie chcę, żebyście traktowali mnie jako obrońcę NASA, bo z całą pewnością nim nie jestem. Argumenty, które przed chwilą przytoczyłem, stanowią jedynie moją prywatną próbę zrozumienia podjęcia decyzji o budowie tak drogiej rakiety, jaką jest SLS. Zdaję sobie sprawę, że w kilku kwestiach mogę się mylić, ale mimo wszystko nie podejrzewałbym NASA o chęć wyrzucenia pieniędzy w błoto albo że po dekadzie prac nad rakietą SLS dopiero teraz specjaliści w NASA zorientowali się, że ona będzie aż tak droga, podczas gdy Janusz i Zenek z Wykopu pisali o tym już 4 lata temu. Nieprzekonanych zostawiam ze słowami szefa NASA Billa Nelsona.
Powiedz mi, po co jest ten miś?
Właśnie, po co?
Otóż to. Nikt nie wie po co, więc nie musisz się obawiać, że ktoś zapyta. Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości. Ty wiesz, co my robimy tym misiem? My otwieramy oczy niedowiarkom. Patrzcie, mówimy, to nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo. I nikt nie ma prawa się przyczepić, bo to jest miś społeczny, w oparciu o 6 instytucji, który sobie zgnije do jesieni na świeżym powietrzu. I co się wtedy zrobi?
Protokół zniszczenia.
Prawdziwe pieniądze zarabia się tylko na drogich, słomianych inwestycjach.
Okej, dość o pieniądzach, czas zobaczyć, jak SLS sprawdzi się w pierwszej misji. Do historycznego startu SLS Block 1 ma dojść najwcześniej w czerwcu 2022 roku. Na kilka sekund przed końcem odliczania pracę rozpoczną cztery silniki RS-25 o łącznym ciągu blisko 7,5 MN. Gdy zegar pokaże 0, odpalą boostery z ciągiem 32 MN i spalaniem 6 ton paliwa na sekundę. Tym samym SLS w momencie startu wytworzy rekordowy ciąg ponad 39 MN, deklasując Saturna V z maksymalnym ciągiem na starcie 35 MN. Po 2 minutach dopalacze pomocnicze wypalą swoje paliwo. Są już niepotrzebne i zostają odrzucone od głównego członu rakiety. Dzieje się to na wysokości 45 km. Dwa razy wyżej to samo spotyka owiewki ochraniające moduł serwisowy statku załogowego, jak i Launch Escape System. Cztery silniki RS-25 po odrzuceniu boosterów pracują jeszcze przez kolejne 6 minut i wprowadzają pojazd na mocno eliptyczną orbitę o apogeum wynoszącym 2000 km i perygeum zaledwie 160 km. Taki manewr zapewni bezpieczne i efektywne sprowadzenie do atmosfery pierwszego członu rakiety SLS, który po zakończeniu pracy przez silniki RS-25 zostanie odłączony. Na orbicie cały pojazd składa się już tylko ze statku Orion, jego modułu serwisowego oraz drugiego stopnia rakiety SLS. Mierzący 14 metrów tymczasowy stopień napędu kriogenicznego, bo taką nazwę posiada drugi stopień rakiety SLS, również nie jest niczym nowym. To w rzeczywistości zmodyfikowany Delta Cryogenic Second Stage, który został opracowany na początku XXI wieku przez Boeinga i był wykorzystywany w seriach rakiet Delta 3 i Delta 4. W misji Artemis 1 będzie on wyposażony w jeden silnik RL-10, zasilany podobnie jak i pierwszy stopień mieszanką ciekłego wodoru i tlenu, będzie w stanie wytworzyć 110 kN ciągu. Zostanie on użyty już półtorej godziny po starcie w celu wprowadzenia pojazdu na trajektorię umożliwiającą lot na Księżyc. Manewr o nazwie Translunar Injection potrwa jednak rekordowo długo, bo aż 18 minut. Ma to związek z niskim ciągiem, jaki zapewnia silnik RL-10. Dla porównania silnik J2 umieszczony w trzecim stopniu rakiety Saturn V pracował blisko 3 razy krócej, aby skierować statek Apollo w stronę Księżyca. Po 18 minutach pracy silnika RL-10 statek Orion jest już na właściwej trajektorii. Drugi stopień zostaje odłączony i po okrążeniu Księżyca zostanie wprowadzony na orbitę wokółsłoneczną, gdzie będzie pełnił rolę kosmicznego śmiecia. Zanim jednak do tego dojdzie, tuż po separacji, ze zużytego drugiego członu rakiety SLS, a w zasadzie z adaptera, który łączył go ze statkiem Orion, wystrzelonych zostanie 10 CubeSatów, małych sześciennych satelitów o rozmiarach 10 cm i wadze 1 kg. Każdy z nich został stworzony przez inny podmiot i każdy będzie zajmował się innym zagadnieniem. Swoje CubeSaty w misji Artemis 1 wyślą m.in. uczelnie wyższe, instytuty badawcze, agencje kosmiczne, a nawet firmy prywatne. CubeSaty będą m.in. poszukiwać nowych miejsc występowania wody na Księżycu i dokonają ich mapowania, zbadają ziemską plazmosferę w celu lepszego zrozumienia tego obszaru, a także wpływ promieniowania kosmicznego na żywe organizmy. Jeden z CubeSatów będzie fotografował bliską Ziemi asteroidę, podczas gdy inny wyląduje na Księżycu, stając się tym samym najmniejszym księżycowym lądownikiem w historii. Adapter stworzony przez Centrum Lotów Kosmicznych Marshalla w Huntsville w Alabamie może pomieścić w sumie 13 CubeSatów i tyle miejsc będzie oferowanych różnym podmiotom w każdej kolejnej misji Artemis. Tymczasem przed Orionem niemal czterodniowa podróż na Księżyc. Wykorzystajmy więc ten czas na przyjrzenie się pojazdowi, który ma ponownie zabrać ludzi na Srebrny Glob. Bardzo Ci dziękuję, że wybrałeś mój film, a jeżeli dotarłeś do tego momentu, to być może zostaniesz ze mną na dłużej. Podobają Ci się treści, które tworzę? Zostaw łapkę w górę i wyraź swoją opinię w komentarzu, a jeżeli jesteś tutaj nowy, to koniecznie zasubskrybuj kanał. Chcesz czegoś więcej? Obserwuj mnie również na Facebooku, Instagramie i TikToku. Pamiętaj, to również dzięki Twojej aktywności możemy mieć oko na gwiazdy. Wracamy do filmu. Statek Orion, podobnie jak statki Apollo, składa się z trzech części: rakietowego systemu ratunkowego, modułu dowodzenia i modułu serwisowego. Moduł serwisowy Oriona został przygotowany przez Europejską Agencję Kosmiczną. To swoisty motor napędowy statku zaopatrujący go w energię elektryczną, kontrolę termiczną, powietrze i wodę. Wzorem innych części rakiety SLS, moduł serwisowy Oriona to również nic nowego. To tak naprawdę odświeżona wersja 20-tonowego europejskiego automatycznego statku transportowego ATV, który w latach 2008-2014 zaopatrywał Międzynarodową Stację Kosmiczną w paliwo, wodę, powietrze, materiały do eksperymentów i pożywienie, w tym truskawki, tiramisu oraz parmezan. Energia elektryczna potrzebna do prawidłowego funkcjonowania statku będzie pozyskiwana m.in. z czterech skrzydeł solarnych o długości 7 metrów i szerokości 2 metrów. Każde skrzydło składa się z trzech segmentów solarnych, które z kolei wykonane są z 1250 komórek solarnych każdy. Wszystkie razem są w stanie wytworzyć energię elektryczną niezbędną do zasilenia dwóch domów z trzema sypialniami. Panele słoneczne to nowość, jeżeli chodzi o amerykańskie statki kosmiczne, które do tej pory takowych nie posiadały, w odróżnieniu od rosyjskich Sojuzów czy chińskich Shenzhou. Źródłem napędu Oriona będzie jeden główny silnik systemu manewrowania orbitalnego, tzw. OMS. Był on już wykorzystywany, nie zgadniecie gdzie, w promach kosmicznych. Umieszczany ponad głównymi silnikami po lewej oraz prawej stronie, umożliwiał wahadłowcom zmianę orbity oraz przeprowadzenie manewrów dokowania i deorbitacji. W statku Orion dysponować on będzie ciągiem 26 kN i umożliwi manewrowanie w drodze na Księżyc i z powrotem. Sercem statku Orion będzie moduł dowodzenia, zwany potocznie kapsułą. Będzie ona w stanie pomieścić czwórkę astronautów, którzy na przestrzeni o objętości 10 metrów sześciennych będą mieszkać i pracować przez maksymalnie 21 dni.
5, 4, 3, 2, 1. And liftoff at dawn, the dawn of Orion and a new era of American space exploration.
Pierwszy, jak na razie jedyny lot Oriona odbył się jeszcze na długo przed ogłoszeniem programu Artemis. 5 grudnia 2014 roku rakieta Delta 4 Heavy zabrała Oriona w pierwszy bezzałogowy lot testowy na orbitę Ziemi o nazwie Exploration Flight Test 1. Orion dwa razy okrążył Ziemię, oddalając się od niej maksymalnie o 6000 km. Próba zakończyła się wodowaniem na Pacyfiku około 4,5 godziny później. W swoim drugim locie, który ma odbyć się latem 2022 roku, kapsuła Orion nie poleci w zupełności pusta. Na trzech miejscach zasiądą bowiem manekiny. Dwa z nich będą żeńskimi fantomami o imieniach Zachar i Helga, nadanymi odpowiednio przez izraelską i niemiecką agencję kosmiczną. Ich zadaniem będzie badanie wpływu promieniowania kosmicznego na ciała astronautów którzy w przyszłości zasiądą w kapsule Oriona. To efekt podjęcia współpracy ze startupem STEMRad, który opracowuje i produkuje środki ochrony osobistej przed promieniowaniem jonizującym. Jeden z manekinów będzie odziany w specjalną kamizelkę Astro Red, podczas gdy drugi pozostanie bez ochrony. Oba manekiny będą badać poziom radiacji na poziomie skóry, jak i w sąsiedztwie kluczowych ludzkich narządów. Trzeci fotel dla odróżnienia zajmie manekin męski. Jego imię zostało wybrane w powszechnym głosowaniu, w którym udział wzięło blisko 300 tysięcy ludzi. Komandor Campos, bo taka propozycja wygrała, to uhonorowanie nieżyjącego już amerykańskiego inżyniera Arturo Camposa, który w NASA zajmował się opracowywaniem i kontrolą systemów elektrycznych statków Apollo i wahadłowców. Campos odegrał ważną rolę w czasie słynnej awarii Apollo 13, opracowując pionierskie rozwiązanie zapewniające uszkodzonemu modułowi dowodzenia niezbędne zasilanie w drodze powrotnej na Ziemię. Ostatnie miejsce zajmie maskotka Snoopy'ego, sympatycznego psa rasy Beagle, bohatera wielu komiksów z lat 50. XX wieku. Co ciekawe, NASA już w 1968 roku wybrała Snoopy'ego na maskotkę programu Apollo. Po 4 dniach podróży statek Orion jest już u celu. Po zbliżeniu się do Księżyca pojazd korzysta z jego asysty grawitacyjnej, aby wejść na mocno eliptyczną orbitę wsteczną. Zanim do tego dojdzie, Orion przeleci za Księżycem w odległości zaledwie 100 km od jego powierzchni. W tym momencie łączność ze statkiem zostanie na kilkadziesiąt minut zerwana i odzyskana po tym, gdy Ziemia zacznie wschodzić nad księżycowym horyzontem. W swym najdalszym punkcie orbity pojazd znajdzie się blisko 62 tysiące km od Księżyca, co będzie tym samym rekordowym oddaleniem się pojazdu załogowego od Ziemi. W czasie blisko dwutygodniowej podróży wokół Srebrnego Globu wszystkie układy i systemy statku Orion będą testowane w środowisku głębokiej przestrzeni kosmicznej. Przy ponownym zbliżeniu się do Księżyca Orion raz jeszcze skorzysta z jego asysty grawitacyjnej i odpalając główny silnik uda się w podróż powrotną na Ziemię. W czasie jej trwania dojdzie do korekty kursu, której celem będzie precyzyjne ustawienie statku Orion względem Ziemi tak, aby wcelował on w cienką ziemską atmosferę. Po 25 dniach od startu Ziemia ponownie zaczyna dominować w iluminatorach statku Orion. Przed wejściem w atmosferę odrzucony zostanie europejski moduł serwisowy, który wykonał już swoje zadanie. Podczas wejścia w atmosferę kluczową rolę odegra osłona termiczna kapsuły Oriona, która będzie musiała zmierzyć się z temperaturą wyższą niż ta panująca na powierzchni Słońca. Wszystko to efekt rekordowej prędkości, jakiej nie osiągnął jeszcze żaden pojazd kosmiczny powracający na Ziemię. Po przejściu przez atmosferę na wysokości około 7 km Odpalone zostaną spadochrony stabilizujące, a chwilę po nich trzy główne spadochrony, które wyhamują kapsułę z prędkości ponad 38 tysięcy km na godzinę do wartości bliskiej zero. Finał misji Artemis 1, czyli wodowanie, ma mieć miejsce na wodach Pacyfiku. Powodzenie misji Artemis 1, do której ma dojść najwcześniej w czerwcu 2022 roku, w ogromnym stopniu wpłynie na realizację kolejnych misji. Wszystkie z nich mają być już misjami załogowymi. Artemis 3 ma podjąć próbę lądowania na Księżycu. Tym razem mamy zostać tam na dłużej, a w związku z tym w ramach programu Artemis ma powstać orbitalna księżycowa stacja kosmiczna, która w przyszłości trafi nawet na orbitę Marsa. O wszystkich następnych krokach programu Artemis opowiem jednak w kolejnym odcinku na tym kanale. Tymczasem trzymaj kciuki za powodzenie misji Artemis 1 i pamiętaj, miej oko na gwiazdy. Do zobaczenia już wkrótce.